Każdy, kto w ubiegłym roku osiągnął jakiś przychód, prędzej czy później będzie musiał się z niego rozliczyć. Generalne zasady składania zeznań podatkowych nie uległy zmianie. Diabeł, choć w tym przypadku należałoby rzec anioł, tkwi w szczegółach. Fiskus wykonał bowiem ukłon w stronę wielu rodaków i zmienił przepisy dotyczące ulgi prorodzinnej. Ulgi, którą do niedawna można było wykorzystywać tylko do kwoty zapłaconego podatku.
Natomiast od 1 stycznia 2015 roku podatnicy, którym przysługuje ulga prorodzinna w wysokości wyższej niż kwota zapłaconego podatku, mają możliwość odzyskania jej w pełnej wysokości. Warunkiem jest złożenie łącznie z PIT-em 36 bądź PIT-em 37 załącznika PIT-UZ.
Wtedy ulgę da się wykorzystać do wysokości składek wpłaconych na ubezpieczenie społeczne i zdrowotne. Dla niektórych rodzin może to oznaczać nawet kilka dodatkowych tysięcy złotych w skali roku. Warto się po ten szczodry podarunek schylić.
Innym pozytywnym krokiem Ministerstwa Finansów w stosunku do rodzin wielodzietnych jest przyspieszenie zwrotu nadpłaconego podatku dla rodzin, które posiadają kartę dużej rodziny. Warunkiem jednak skorzystania z tej preferencji jest wysłanie zeznania drogą elektroniczną.
Wtedy nadpłacony podatek fiskus zwróci najpóźniej po miesiącu. To jednak nie koniec anonsowanych przez Ministerstwo Finansów nowości. Od 15 marca z myślą o użytkownikach internetu uruchomi ono usługę wstępnego wypełniania formularzy PIT.
Podatnicy, którzy do tego czasu nie złożą zeznania rocznego, będą mogli wejść na stronę Ministerstwa Finansów w zakładkę e-deklaracje i wykorzystując swoje dane autoryzujące, czyli imię, nazwisko, datę urodzenia, numer PESEL i kwotę przychodu z roku ubiegłego, wejść na wstępnie wypełnione swoje zeznanie podatkowe.
Jeżeli płatnik nie korzysta z żadnych ulg i preferencji, pozostanie mu tylko jednym kliknięciem ów dokument zaakceptować. Chwilę później drogą elektroniczną trafi on do Urzędu Skarbowego, omijając kolejkę podatników, którzy na ostatnią chwilę swoje PIT-y będą tam składać osobiście.